Na 40. rocznicę ślubu rodzice dostali prezent, który zniszczył ich małżeństwo. Tego nikt się nie spodziewał. Twarz ojca patrzącego na fotografię stawała się coraz bardziej czerwona. Wyglądał, jakby miał za chwilę eksplodować. W końcu odwrócił twarz od monitora i rzucił do matki, która siedziała bez ruchu, zapatrzona w podłogę. Oszukałeś mnie. On wówczas tam był. Natalia, 37 lat. Przez długi czas z siostrą zastanawiałyśmy się, co podarować naszym rodzicom na 40. rocznicę małżeństwa. Wszystkie pomysły wydawały nam się banalne i pozbawione sensu. Może wykupimy im wycieczkę do ciepłych krajów, zaproponowała Aśka. To nie będzie ekonomiczne, ale we dwójkę jakoś sobie poradzimy. Czy ty żartujesz? Przerwałam jej. Dobrze wiesz, jak jest z tatą. Nie ma szans, żeby oderwać go od telewizora. Może nawet poczuć się urażony takim podarunkiem, oskarżyć mamę o podstępne wyciąganie go z domu. Czy chcesz, aby przez nas się rozwiedli? Oczywiście nie tego oczekiwałyśmy, ale jak się okazało, wypowiedziałam to zdanie w najmniej odpowiednim momencie. Po wielu dniach dyskusji i rozmyślań ustaliłyśmy, że kupimy rodzicom dwa prezenty. Coś praktycznego i coś nostalgicznego. Praktycznym prezentem była ekskluzywna pościel z haftem. Z kolei prezentem nacechowanym sentymentem pamiątkowa kompilacja składająca się z wielu zdjęć i fragmentów filmów, które przez lata nagrywali rodzice. Wszystko to w rytmie muzyki Marka Grechuty, którego oboje bardzo lubili. Poświęciłyśmy wiele czasu na selekcję fotografii. To nie była prosta decyzja, ponieważ przez prawie 40 lat związku rodziców zgromadziła się całkiem pokaźna kolekcja. Razem z Aśką miałyśmy trudności z wyborem tych, które powinniśmy umieścić w filmie, a tych, które można pominąć. Niestety musiałyśmy z niektórych zrezygnować, ponieważ film nie mógł być zbyt długi. Wreszcie doszliśmy do porozumienia. Całość została profesjonalnie zmontowana przez mojego przyjaciela, który pracuje jako twórca filmów reklamowych. W rocznicę ślubu naszych rodziców obie nasze rodziny przybyły na specjalny obiad i popołudniowy deser. Muszę przyznać, że matka pokazała w tym dniu swoje wyjątkowe umiejętności kulinarne. Dawno nie jadłam tak pysznego tortu makowego. Z radością obserwowałam rodziców, ciesząc się, że tak cudownie prezentują się jako para. Tak, zdawałam sobie sprawę, że w ich związku nie zawsze było idealnie, ale przecież to jest normą w każdym małżeństwie. Czasem dochodziło do kłótni, ale na szczęście udało im się przetrwać te trudne chwile i nadal byli ze sobą. Zapewne będą ze sobą do końca życia, pomyślałam wzruszona. Aśka puściła do mnie oczko, sygnalizując, że nadszedł czas na wręczanie prezentów.
Kochani goście, zapraszamy wszystkich. Zaczęłyśmy kierować ich wszystkich do salonu. Mój mąż przejął obowiązki operatora. Podłączył laptop do telewizora i uruchomił film, który sami stworzyliśmy. Tuż po tym, jak zabrzmiały pierwsze dźwięki piosenki Grechuty, dostrzegłam emocje w oczach mojej mamy, a tata chwycił ją za dłoń. Wszystko idzie jak należy, pomyślałam. Oglądaliśmy sceny z życia naszych rodziców. Najpierw jako dzieci, następnie coraz bardziej dorosłych, w tym to niezapomniane lato, kiedy się spotkali. Byli wówczas niewiarygodnie atrakcyjni i szaleńczo w sobie zakochani. Wszyscy byliśmy zafascynowani, wzruszeni scenami, które pojawiały się na ekranie. Nawet nasze dzieci, które zwykle nie mogą usiedzieć w jednym miejscu przez kilka minut, teraz siedziały nieruchomo, a na ich twarzach widoczne było zainteresowanie. Czy to wasze wesele, dziadku? Zapytała moja 7-letnia córeczka, gdy na monitorze ukazała się moja matka w białej sukience, promieniująca radością. To była chyba najbardziej urocza panna młoda na świecie. Obok niej mój ojciec, przystojny, choć już wówczas nieco łysawy. Doskonałe małżeństwo przemknęło mi przez głowę. Spojrzałam na moją siostrę i poczułam, że myśli podobnie. Uśmiechnęła się do mnie i wówczas nastał ten moment. Na monitorze pojawiło się zdjęcie matki. Szczerze nie mam pojęcia, która z nas je wybrała. Czy ja, czy może Aśka? No całkiem możliwe, że obydwie, ponieważ było niezwykle urokliwe. Na fotografii mama wyglądała na zamyśloną, ale spełnioną, patrzącą prosto w słońce. Pamiętam, że to zdjęcie zostało wykonane, kiedy pojechała do sanatorium, ponieważ miewała problemy z kręgosłupem po pierwszym porodzie. Terapia jej pomogła, bo wkrótce zaszła w ciążę ze mną i donosiła ją bez problemu. Zdjęcie zniknęło, a na jego miejsce wskoczyło kolejne. Kiedy niespodziewanie ojciec nieznanym mi dotychczas tonem zapytał: czy możecie to zatrzymać i cofnąć? Henryku, usłyszałam matkę, a w jej głosie dostrzegłam niepokój. Kontynuujmy. Nikt z nas nie zareagował, ale stało się coś nieoczekiwanego. Zatrzymaj ten przeklęty film, wrzasnął ojciec. Pierwszy otrząsnął się mój mąż. Podszedł do komputera i przewinął nagranie. Do tego obrazu uśmiechniętej matki w sanatorium, który wywoływał u taty takie emocje. Teraz wpatrywał się w to zdjęcie jeszcze intensywniej. Czy masz możliwość to powiększyć? Zapytał mojego męża. Oczywiście, tylko że widoczność będzie zdecydowanie gorsza, wszystko będzie niewyraźne, odpowiedział Marek. Było już dla wszystkich jasne, że coś jest nie tak. Matka nie odzywała się. Powiększ to, zdecydował ojciec.
Twarz ojca patrzącego się na fotografię stawała się coraz bardziej czerwona. Wyglądał, jakby miał za chwilę eksplodować. W końcu odwrócił twarz od monitora i wykrzyczał do matki, która siedziała bez ruchu, zapatrzona w podłogę. Oszukałaś mnie! On wówczas tam był! Zakrzyknął. Matka wydawała się zaniepokojona i zakłopotana. Nie zaprzeczaj. Ojciec wyglądał przerażająco. Ty... I tutaj wypowiedział przekleństwo pod nosem. Nigdy go nie widziałam takiego. Co się tutaj dzieje? W mojej głowie kołatały się różne myśli. Ale to nie był koniec, a jedynie początek. Najwyraźniej na zdjęciu w tle za moją matką ojciec dostrzegł coś, czego wcześniej nie zauważył. Sylwetkę pewnego mężczyzny. Nie miałyśmy z siostrą pojęcia, że tuż po narodzinach Asi matka zakochała się w koledze z pracy. Było to uczucie nagłe jak grom z jasnego nieba. Matka nie wiedziała, jak się przed nim bronić. Na dodatek, jak zwykle szczero zwierzyła się mojemu ojcu. Dla niego zaczął się prawdziwy koszmar, ponieważ matka bez ogródek przyznała, że choć między nią a kolegą nic jeszcze się nie wydarzyło, to dopuszcza taką możliwość. Była tak zafascynowana Mariuszem, że postanowiła dla niego zaryzykować swoje małżeństwo. Ojciec naprawdę o nią walczył. Kochał ją i nie mógł zaakceptować jej odejścia. Zdecydował się nawet na konfrontację z tym mężczyzną, dając mu do zrozumienia, żeby odczepił się od jego żony. Matka była zaskoczona tak gwałtowną reakcją i poprosiła o trochę czasu do przemyślenia. Jej wyjazd do sanatorium miał służyć właśnie temu, przemyśleniu swojej sytuacji. Nie pojechałem z nią, szanując jej prośbę. Tymczasem ten facet tam był. Na pewno ich coś łączyło. Mówił załamany ojciec. No chciałam go pocieszyć, było mi go żal, ale niestety brakowało mi argumentów. Okazało się, że matka rzeczywiście wybrała się do sanatorium z Mariuszem. Dopiero teraz, kiedy została przyciśnięta do muru, przyznała się do wszystkiego. Musiałam przecież wiedzieć, na co się decyduje, tłumaczyła się. Zdradziłaś mnie, nadużyłaś mojego zaufania, oskarżał ją ojciec. Dla rodziców nadeszły trudne czasy. Tata czuje się zraniony, ma wrażenie, że jego małżeństwo z mamą było oparte na kłamstwie. Zaczynał nawet zastanawiać się, czy jestem jego córką, gdyż niektóre daty zaczęły mu się nie zgadzać. Dopiero gdy powiedziałam, że mogę poddać się badaniu DNA, odzyskał trzeźwość umysłu. Nie skarbie, masz moje oczy i usta. Kocham cię bezgranicznie, przepraszam. Mocno mnie przytulił. Wydawało się, że normalność powróciła w naszych stosunkach, ale doskonale zdaję sobie sprawę, że już nic w naszej rodzinie nie będzie takie jak przedtem. Nie jestem pewna, czy małżeństwo moich rodziców przetrwa tę burzę.
No cóż, moi drodzy widzowie, nietypowa niespodzianka faktycznie na rocznicę ślubu. Oby się takie zbyt często nie zdarzały nikomu innemu. Skończyliśmy historię numer 1, czas na historię numer 2. Mój mąż chce, żebym upodobniła się do jego ulubionej aktorki. Zaczęło się od przefarbowania włosów. Jesteśmy w związku małżeńskim od kilku lat. Zawsze widziałam w oczach mojego męża prawdziwe pożądanie. Zawsze mnie komplementował i mówił wiele miłych rzeczy. Często mnie przytulał i okazywał czułość w inny sposób. Niestety, od pewnego czasu mogę jedynie pomarzyć o jakimkolwiek romantyzmie z jego strony. Otwarcie mówi mi, że tak naprawdę to mu się nie podobam. A wszystko zaczęło się w chwili, kiedy urodziłam dziecko. W ciąży sporo przytyłam, ale bez przesady, mieszczę się w normach. Do tego oczywiście rozciągnęła mi się skóra, pojawiły się rozstępy. Już powoli wracałam do regularnych treningów, jednak cały czas mój mąż powtarza, że wolałby, żebym wyglądała jak jego ulubiona aktorka. Sami wiecie, jak wyglądają gwiazdy wielkiego ekranu. Mają idealne, proporcjonalne sylwetki i doskonale się prezentują. Zawsze mają nienaganny makijaż i fryzurę. Ja mogę o tym jedynie pomarzyć przy małym dziecku. Przecież ledwie mam czas na to, żeby wziąć prysznic, a co dopiero mówić o malowaniu się. Make-up zdecydowanie odchodzi na drugi plan. Krzysiek zaproponował, żebym chociaż przefarbowała się na inny kolor. Uważa, że brązowe włosy są ładniejsze od blondu, który noszę obecnie. Tak naprawdę, odkąd pamiętam, miałam jasne włosy, a teraz jestem brunetem ciało. Sama nie wiem, co powinnam zrobić. Boję się, że jeżeli mu odmówię, to po prostu mnie odrzuci. Wtedy będę samotną matką, a na to no nie mogę sobie pozwolić. Przecież nasz ukochany Ignaś musi mieć dwoje rodziców. Na to wszystko brakuje mi już sił. Nie wiem, co mam robić. No, drodzy widzowie, a wy co poradzicie tutaj tej pani? Co ona ma zrobić? Dajcie znać koniecznie w komentarzach. Nie zapomnijcie też o zostawieniu polubienia dla tego filmu oraz subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze ktoś z was tego nie robi. Statystyki pokazują, że około 60% osób dalej nie subskrybuje mojego kanału. Także to tylko jedno kliknięcie, a dla mnie naprawdę dużo znaczy i pomaga mi pokazywać się szerszej grupie osób. Jeżeli macie zaś własne historie, które chcielibyście opowiedzieć za moją pomocą, możemy się złapać w komentarzach i możecie mi je przesłać. Z pewnością to dla was zrobię i je przeczytam. W końcu to są prawdziwe historie z życia. Także niezależnie o czym by były, ja dokonam takiego przeczytania. Dziękuję bardzo za dziś. Do usłyszenia i słyszymy się już niedługo.